Dzisiaj specjalnie dla początkujących powiemy o dniach tygodnia po angielsku. Tak samo w języku polskim, jak i w języku angielskim mamy siedem dni tygodnia. Pamiętajmy jednak, że w Stanach Zjednoczonych za pierwszy dzień tygodnia uznaje się niedzielę. Natomiast w Europie za pierwszy dzień tygodnia uznaje się poniedziałek. Więc zacznijmy od niedzieli. Sunday. Niedziela. Monday. Poniedziałek. Tuesday. Wtorek. Wednesday. Środa. Thursday. Czwartek. Friday. Piątek. Saturday. Sobota. Przyjrzyjmy się na chwilę słówku Wednesday. Wednesday pisane jest Wednesday. Jednak nie wymawiamy Wednesday, tylko mówimy Wednesday. Wednesday. To takie słówko, które bardzo często źle wymawiamy w języku angielskim. Warto też wiedzieć, że sobota i niedziela to oczywiście weekend. I w języku angielskim mówimy weekend. A teraz spróbujcie sami odtworzyć dni tygodnia w języku angielskim. Będę je mówić w języku polskim. Poczekam chwileczkę, aż powiecie nazwę w języku angielskim na głos, a następnie podam Wam prawidłową odpowiedź. No to zaczynamy. Niedziela. Oczywiście niedziela to Sunday. Poniedziałek. Poniedziałek to Monday. Wtorek. Wtorek to Tuesday. Środa. Środa to Wednesday. Czwartek. Czwartek to Thursday. Piątek. Piątek to Friday. Sobota. Sobota to Saturday. Niedziela. Niedziela to Sunday. Jeżeli macie problemy z zapamiętaniem soboty i niedzieli, Saturday i Sunday, to możemy zapamiętać, że Saturday jest pierwsze, dlatego że ma literkę A, S, A. A Sunday następuje po Saturday, dlatego że drugą literą w Sunday jest litera U. A w alfabecie najpierw występuje A, a potem dopiero występuje U. To taki prosty sposób na zapamiętanie, które jest które. Mam nadzieję, że teraz będziecie pamiętać wszystkie dni tygodnia w języku angielskim. Bardzo dziękuję, koniecznie subskrybujcie i do usłyszenia.